Jeśli nie masz doświadczenia w wystąpieniach na żywo, masz złe doświadczenia albo zwyczajnie blokują Cię obawy i trema, to wróć koniecznie do mojego ostatniego nagrania, pierwszego nagrania o wystąpieniach na żywo. Nazwałam je tak trochę przewrotnie, czy ja nadaję się do występów na żywo. Nagranie jest podobnie jak to dzisiejsze, krótkie, ale bardzo konkretne, bo takie jest też zamierzenie cyklu podpowiedzi zaklinaczki tremy. A jeśli interesują Cię takie proste wskazówki odnośnie tego, co zrobić, żeby Tobie było zwyczajnie łatwiej poprowadzić spotkanie na żywo, to ten odcinek wideo podcastu jest dla Ciebie. Ja nazywam się Magdalena Zamaro, a podpowiedzi zaklinaczki Tremy to seria krótkich nagrań, w których znajdziesz konkretne wskazówki na temat wystąpień przed kamerą. Wideo podcast możesz oglądać na YouTubie i słuchać w formie podcastu w dowolnej aplikacji podcastowej, a jeśli wolisz czytać, to zapraszam Cię bardzo serdecznie. Transkrypcja odcinków znajduje się na moim blogu. Informacje z wszystkimi linkami znajdziesz zawsze w opisie, gdziekolwiek oglądasz czy słuchasz, a może czytasz. Przygotowałam dzisiaj dla Ciebie 5 wskazówek i bonus. Po pierwsze, na żywo to nie znaczy na spontana. Jeśli tak potrafisz, a Twoi odbiorcy to lubią, to okej, to w porządku. Ale domyślam się, że jeśli oglądasz już to nagranie, to tak jak zdecydowana większość ludzi, w tym przede wszystkim profesjonalistów, musisz przygotować się do występu. Rozpisz plan treści, którą chcesz przekazać, nie zapominając o tak niby banalnej, ale kluczowej sprawie jak wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Proponuję też przemyśleć, jak się przywitasz i jak się pożegnasz. Te elementy przygotowania wystąpienia często pomijamy, przywitanie i pożegnanie, ale jednak jeśli nie masz wprawy, to mogą one nagle okazać się nie lada wyzwaniem. Po drugie, przemyśl opcję próby generalnej. Wielu osobom bardzo ułatwia to późniejsze nagrania. Po trzecie, pamiętaj o mocnym wejściu. Samej wciąż mi się zdarza zaczynać od strasznego, czy mnie widać, czy mnie słychać, ale powiem Ci, że jak zaczynam konkretnie i profesjonalnie, to robię nie tylko dobre wrażenie na odbiorcach, ale i na sobie samej. Z dobrym wejściem czujemy się pewnie, a to ma też ogromny wpływ na nasze dalsze wystąpienie.
Po czwarte, miej przy sobie pod ręką notatki z wypisaną strukturą wystąpienia i ewentualnie informacjami, o których nie chcesz zapomnieć. Sprawdź, czy masz naładowany sprzęt, ładowarki pod ręką i uwaga, nawet jeśli mają te ładowarki nie być potrzebne, to warto je mieć. Sprzęt jest tylko sprzętem, a ładowarka oprócz kamery daje taki naprawdę komfort psychiczny, że w razie co ją masz, a tego komfortu psychicznego potrzebujesz jak najwięcej w czasie nadawania na żywo. Nie zapomnij o szklance letniej wody, żebyś mogła w trakcie nawilżać gardło. Chusteczka do nosa <laughs> też daje duży komfort psychiczny, nawet jeśli nie masz kataru. Dużo tego? To po piąte, zrób sobie checklistę rzeczy do przygotowania i do sprawdzenia, no i zachowaj sobie taką checklistę na kolejne wystąpienia, będzie Ci łatwiej. Ja przygotowałam dla Ciebie gotową checklistę, możesz ją sobie pobrać, są w niej też puste miejsca, żebyś mogła ją sobie uzupełnić według własnych potrzeb. No i na koniec obiecany bonus, powiem Ci, że pytania, które słyszę najczęściej odnośnie występów na żywo, to są takie pytania jak: a co jak trema mnie zje? A co zrobić, jak zgubię wątek? Albo jak zawiedzie technika? Albo na przykład jak zareagować na pytanie, na które nie znam odpowiedzi? No albo co gorsza, gdy ktoś będzie próbował podważać moje kompetencje. To pytania bardzo istotne i też warto się na takie sytuacje przygotować. Oczywiście zakładamy, że nic takiego się nie wydarzy, ale jeśli już miałoby się to zdarzyć, to ważne jest, żeby takie pytania nie zaskoczyły Cię na tyle, że nie będziesz wiedziała, jak się zachowasz, czy powiesz coś, czego później stwierdzisz, że wolałabyś tak naprawdę nie powiedzieć. Ten slajd, który teraz widzisz, jest częścią webinaru Jak ułatwić sobie nagrania. Poznaj sposoby na dobre nagrania bez wysiadywania godzin przed kamerą, na którym to webinarze poruszam temat występów na żywo. Webinar możesz pobrać bezpłatnie, wystarczy, że zostawisz swój adres e-mail. Link do tego szkolenia znajdziesz w opisie tego nagrania. Mam nadzieję, że to krótkie nagranie było dla Ciebie krótkie i konkretne. Jeśli podobało Ci się, to proszę Cię, zostaw lajka, skomentuj. Jeśli słuchasz w aplikacji podcastowej, napisz mi proszę opinię, udostępnij, wyślij nagranie komuś, komu może się przydać, bo to jest dla mnie bardzo ważne. No bo tylko tak dotrę z tymi treściami do innych osób, którym mogą się przydać. No i pamiętaj o pobraniu webinaru lub samej checklisty. Jeśli pobierzesz webinar, to ta checklista i jeszcze dodatkowo checklista o planowaniu nagrania jest jako dodatek, więc nie musisz jej dodatkowo pobierać tutaj. No to co? Tyle na dziś. Powodzenia i do usłyszenia.